Cześć! W tej lekcji chciałbym pokazać Ci, jak możesz wykorzystać naszą funkcję Login Wall do tego, żeby chronić swoje nawet statyczne strony przed dostępem niepowołanych użytkowników, czyli jakich? Takich, którzy nie kupili Twojego produktu albo nie mają aktywnej subskrypcji. Jak to w ogóle działa? Działa to w bardzo, bardzo prosty sposób. To znaczy my naszym loginem, czyli inaczej kontem użytkownika na EasyCart, będziemy chronić dostęp do Twoich treści, a Ty nie musisz stawiać żadnego backendu, żadnych kont użytkowników, potrzebujesz w zasadzie tylko proste, statyczne strony. W praktyce, jeśli mamy jakiś produkt i go opublikujemy, mamy tutaj dostępną ikonkę chroń treści i w ten przycisk możemy kliknąć i ja wytłumaczę Ci w lekcji zaawansowanej wszystkie opcje, które są związane z tym login wallem, ale na razie po prostu chcemy chronić cały ten produkt i całą stronę, więc wybieram chroń całą stronę, a następnie kopiuję ten kawałek kodu. Kod został skopiowany do schowka i to, co mogę zrobić, to mogę pójść do dowolnego narzędzia, w którym tworzę swoją stronę, na przykład Webflow, albo WordPressa, albo Wixa, albo dowolnego innego narzędzia i stronę, którą chcę chronić, muszę po prostu zaopatrzyć w ten kawałek kodu, który umieszczę w, jego, w jej sekcji head. Akurat w przypadku Webflow ta sekcja head znajduje się w ustawieniach strony, jak klikniemy tutaj na trybik, a następnie przechodzimy do, do ustawień i jest tutaj coś takiego jak custom code. To jest kod, który będzie wewnątrz kodu tagu head naszej strony i po prostu tutaj wklejamy tą skopiowaną przed chwilą zawartość. Teraz wystarczy, że zapiszę tą stronę, a następnie kliknę Publish i opublikuję ją pod moją domeną i tak naprawdę to wszystko, czego potrzebuję. Czyli to wszystko, czego potrzebuję, żeby chronić tą konkretną stronę przed osobami niepowołanymi, a w tym przypadku przed tymi osobami, które nie mają kupionego tego konkretnego produktu, czyli naszego e-booka Mamy pomysł na. Ja na tej stronie na Webflow mam stronę główną, czyli Home i tą stronę e-book Content. No to wejdźmy na razie na stronę Home, ja spróbuję sobie ją po prostu otworzyć w nowej zakładce. Tutaj jest wszystko w porządku i mogę oczywiście podejrzeć sobie tą stronę, mogę na niej pracować, jeśli byłaby tutaj moja własna domena, jak najbardziej by to działało. Natomiast jeżeli chodzi o tą stronę z właściwą już na przykład treścią e-booka, może to być chroniony kurs wideo albo jakakolwiek inna treść, którą chcesz chronić, to teraz gdybym próbował obejrzeć tą stronę, to w tej karcie jak najbardziej mogę to zrobić, dlatego że jestem zalogowany na moje konto i mam kupiony ten produkt. Mogę to łatwo udowodnić. Jeżeli przejdę sobie na sandbox kropka easycart kropka p l, jestem zalogowany, a także w produktach mam ten produkt, mamy pomysł na. I to właśnie dlatego mogę oglądać tą stronę z treścią e-booka. Co by się stało, gdybym na ten sam adres, czyli na stronę chronioną, chciał wejść w karcie incognito? Zobacz, wciskam Enter, a następnie dostaję informację, <laughs> sorry, ale ta strona jest chroniona przez EasyCart i nie możesz na nią wejść. To logo de facto możesz też podmienić w ustawieniach koszyka na swoje.
I masz informację, ta strona jest dostępna tylko dla osób, które wykupiły produkt Mamy Pomysł na Zaloguj się lub e, wykup dostęp. I jeżeli chcemy wykupić dostęp, oczywiście możemy kliknąć i jesteśmy przenoszeni na stronę tego produktu. Jeżeli mamy konto EasyCart, na którym jest ten produkt, no to oczywiście również możemy się zalogować. I w ten prosty sposób możemy każdą stronę zabezpieczyć bez konieczności rejestracji użytkowników, kont, jakichś własnych hostingów, serwerów, WordPressów. Możemy bardzo łatwo każdą stronę zabezpieczyć. EasyCart zadba o to, żeby sprawdzić, czy ktoś ma kupiony produkt, ale też jeśli jest to abonament, będziemy sprawdzać, czy ktoś ma aktywny ten konkretny abonament. W wersji zaawansowanej można nawet niektóre elementy strony ukrywać czy odkrywać dla różnych osób, które to posiadają lub nie, a nawet chronić nie tylko cały produkt, ale poszczególne ceny. Ale to wytłumaczę Ci w zaawansowanej lekcji o naszym login wallu. Tymczasem na razie w podstawowych ustawieniach to wszystko. Mam nadzieję, że skorzystasz z tej funkcji i pomoże Ci ona jeszcze szybciej tworzyć, wdrażać i publikować produkty. Dzięki i do usłyszenia.